Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, ze mną jest Kolorowo.
Już machałem, zanim powiedziałeś kolorowo. Dobra, nieważne.
Tak, słuchajcie, jest masakra, bo jest na dworze temperatura taka, że my się zaraz, nie wiem, pójdziemy skoczyć z mostu.
Cześć.
No teraz jest masakrycznie gorąco, ale wykorzystamy ten oto leniwy czas, który spędzamy u Kaśki w domu, gdyż nie jesteśmy w stanie wyjść na dwór. Na mały wywiadzik, czy tam mam taką rozmowę z Kolorowo właśnie. Kolorowo15.
To ja.
Danielem, nie Damianem. Wszyscy wiedzą, że interesujesz się muzyką i nie będę tutaj cię pytać o muzykę.
Naprawdę?
Tak, naprawdę nie będę go tutaj pytać o muzykę, ponieważ ten wywiad trwałby wtedy 3 dni i nikt by nie był go w stanie...
Trwałby w nieskończoność. No. Zapytaj, wiesz, tak coś z życia, coś takiego, wiesz. Z cycem. Zapytaj coś z cycem. <laughs> Tego się nie spodziewałem.
<laughs> Dobra, czekaj, pytam z cycem. Danielu, jakie filmy lubisz oglądać?
Znaczy masz już dwa, nie musisz trzymać. Jakie filmy? Jezu, kocham horrory ogólnie. Kocham komedie i thrillery. To takie trzy najfajniejsze gatunki, ale horrory uwielbiam po prostu, uwielbiam się bać.
Ja też.
Jakieś takie, nawet takie krwawe, czy typu pocę, Boże, pocę się ludzie.
Ale się nie boję.
Jest tak gorąco.
A ja mam.
Dawaj. O ty, ale fajnie. Ale czad.
No. Polecamy w gorące dni tak się wodą spryskać.
No, tak. Dawaj jeszcze, jeszcze. To jest zwykła woda? Czy to jest...
To jakaś termalna.
Fajnie, fajnie.
Jakiś bajer, ale ważne, że...
Jestem mokry, będę się świecił.
No.
<laughs> Będę błyszczał.
Teraz jesteśmy tak. Ulubiony film porno.
Ulubiony film porno.
Wiem, już ja wiem jaki, ja wiem.
Kina wie, kina wszystko.
Tak, ja wiem, tak.
Tak, oglądaliśmy razem dzisiaj nawet, prawda?
Tak.
Body Shop, o!
Body Shop!
Body Shop przecież! Hello!
Jak ktoś nie oglądał Body Shopa, to polecamy.
Polecamy. Jeżeli znajdziecie, to...
Tak, to polecamy.
Ty, a może ktoś znajdzie? Nie, będzie fajnie, fajnie. No, szukajcie, szukajcie, może znajdziecie.
Na Xvideos. Xvideos.
Tak.
Tak. Na Xvideos Body Shop. Pytanie troszkę może mniej wygodne, ale czy uważasz, że osoby, które zdobywają widzów szybciej, wiesz, co chcę zapytać, czy to jest uczciwe względem osób, które <laughs> się wspinały po szczeblach, które tak, że tak powiem, zaczynały od zera i to troszkę tam...
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. Które... Tak. Czasu to zajęło.
Znaczy może nie powiem, że walczyło swoje, no bo każdy tutaj, no wiecie, znaczy wy wiecie, że dla mnie to jest tak naprawdę bez różnicy, czy ktoś kogoś promuje, czy ktoś się, że tak powiem, wspina właśnie sam.
Znaczy nie, powiem tak.
Pozwól, że się wtrącę.
Powiem tak, nie no, ja odpowiadam, hello.
No.
A więc tak.
Hello, nie.
Ja mówię do ciebie, do kamery bardziej, prawda?
Do kamery.
Jeżeli chodzi o promowanie, to tak. Jeżeli chodzi o mnie, bo tak trochę do mnie piłaś, nie?
Znaczy nie, ja tak ogólnie zapytałam, no akurat u ciebie też jest trochę taka sytuacja, więc wiesz.
Nie, no tak, ale nie, uważam, że tak. Ja nigdy nie prosiłem nikogo, nie wiem, nie prosiłem ciebie, ej, weź, powiedz, żeby mnie subskrybowali.
No nie, no to jest fakt.
Ja wystąpiłem w paru filmikach Kiny, byłem na live'ie to już w ogóle był czat, nie? Ale ja nikogo nie proszę, jeżeli ktoś Kina ze mną występuje i ktoś sobie pomyśli, o, sprawdzę ten kanał i zasubskrybuje, to mam nadzieję, że ta osoba chociaż przejrzała parę moich filmików i uważa, że warto mnie zasubskrybować, bo uważam, że ludzie, którzy subskrybują tylko dlatego, że wystąpiłem z Kiną, to jest trochę takie, no...
Że warto.
Ja mam po prostu zaufanie do widzów, że oni mnie zasubskrybowali dlatego, że po prostu coś im się spodobało.
No tak.
I tyle.
Ja sama dam mu suba, zatkaj uszy.
Nie no, już nie będę zatykał, no.
Tylko i wyłącznie dlatego, że on naprawdę fajnie gada, zwłaszcza o muzyce i to naprawdę fajnie.
Czy siebie. O.
Ale ja tobie tak naprawdę zadałam to pytanie dlatego, żeby... Znaczy...
Nie, bo jest dużo osób. Ja wiem, że jest dużo osób.
I często ludzie są zawistni, to mnie trochę rozwala, bo tak jak Daniel mówił, on na przykład mnie nigdy nie prosił o to, żebym go, nie wiem, wypromowała w jakikolwiek sposób, czy zaprosiła do filmiku. Ja go zapraszam, ponieważ go bardzo lubię, a to, że przy okazji ma on tam jakąś formę promocji, no tak naprawdę...
Ale no chcąc, nie chcąc, no to nie możesz, nie wiem, żebym był i powiesz, ej, nie subskrybujcie, bo on tylko tutaj jest, bo go lubię, prawda?
Tak, no... No to jest, to tak działa i to, że...
No,
No tak naprawdę, wiecie, każdego ktoś gdzieś w mniejszym lub większym stopniu wypromował i tu się nie ma co oszukiwać.
nie, dokładnie. Mało jest osób, które wybiły się taką naprawdę teraz, w tym momencie, bo ja zaczynałem gdzieś z półtora miesiąca temu, to w tym momencie nie ma osób, które wybiły się, które by się wybiły tylko i wyłącznie, że tak powiem, odseparowaniem się od grupy vlogerów i żyjąc tam własnym życiem swoim. No ciężko jest, no nie.
No moim zdaniem teraz to jest praktycznie niemożliwe, jest tylko parę takich osób na polskim YouTubie, które gdzieś tam, wybacz, że ci tu się wbijam w słowo, które gdzieś tam zaczynały i były takimi jakby tutaj guru odnośnie vlogowania, czy też nawet let's play i po prostu każdy kolejny, który się wybił, był w mniejszym lub większym stopniu jakiś tak, wiecie, to jest połączone, to jest taka sieć pająka.
Bo jest taka masa tych ludzi. No, no, no. Nie, no dokładnie, dokładnie. No tak jak mówiłem, jest teraz tyle vlogów nowych, po prostu no masa, masa i trudno jest takiej osobie, w ogóle trudno znaleźć jakiś fajny, ciekawy vlog, dlatego najczęściej ja na przykład tak mam, że nie wiem, jakieś większe osoby, czy te, które znam, polecą jakiś kanał, no i wtedy go zauważę. To nie jest tak, że o fajnie, Kina kogoś polubiła, to ja od razu subuję, no bo to jest bez sensu. Najpierw patrzę ten kanał, ale to jest właśnie dobre, że ktoś poleca jakiś kanał.
No bo ludzie mają wybór, później mogą sobie zobaczyć.
Mogę zobaczyć, tak, a trudno zobaczyć kogoś, kto zaczyna tak, no trudno przeglądać wszystkie te nowe vlogi, które się pojawiły, no bo to no, nie starczy czasu, także Także takie jest moje zdanie. Jezu, trochę się rozwinąłem.
Ale nie no, bardzo dobrze. Właśnie widzę, że Danielek coraz bardziej się tutaj luzuje.
No. Tak, nieudolny jestem.
Ale czy...
No nieważne, nieważne.
No i tak jesteś śliczny.
<laughs> O Jezu, Boże, przez ten cały Kraków tyle mi słodzą, że ja już nie wiem, jak ja mam reagować. No to tak mi jest głupio, naprawdę.
<laughs> I cukrzyk, i cukrzyk.
I cukrzyk, tak. I mi słodzą, kurczę, no.
Cukier muskacz.
<laughs>
Nie, słuchajcie, my sobie tak słodzimy, ale tak jak już mówiłam, my nie jesteśmy ze sobą, ustalmy to, nie, no nie.
Nie, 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 nie.
Nie jesteśmy się, my po prostu się przyjaźnimy i dajemy sobie buziaczki, się przytulamy, ale to no nie.
Tak, dokładnie. Chociaż mówią, że nie powinno się takich plotek, no, jakich...
Sugeruję, że powinniśmy podsycać. Nie, my po prostu jesteśmy przyjaciółmi, którzy uprawiają ciągły seks.
Nie, nie podsycać, tylko że no...
Nie, nie. <laughs>
Taki po prostu przyjacielski układ, no.
Tak, dokładnie.
Nie no, kurczę, znów będzie, że kurczę, tylko seks! Ja pierdzielę.
O Boże.
No nic, dobrze, nie, zostawmy to, jeżeli ktoś na siłę będzie próbował szukać w nas pary, no to i tak znajdzie. A jeżeli nie, to nie, no trudno, trudno.
No fakt.
Trzeba się z tym pogodzić, no będzie jak będzie. No wiesz, że będziemy parą, no to chyba nie jestem aż taki, nie wiem, jakiś...
Ale ja bym, no wiesz, no.
No właśnie, no.
<laughs>
Więc nam to nie przeszkadza. No, mówcie tam jak chcecie.
No nie. Jak chcecie, róbcie z nas parę, nie ma. Jak reagujesz na gorąc?
Tak jak widać, czyli mam kompletną głupawkę. Nie wiecie, co robiłem na dole, w ogóle śpiewam. Nie, nagrałaś te moje śpiewania.
Tak, tak, będą w filmiku jutrzejszym może nawet będą.
Nie, błagam. Już się tak fałszowałem.
Nie no, bardzo ładnie. A to był taki moment, że on naprawdę tak ładnie i czysto zaśpiewał.
Ale już nie nagrałaś tego.
Tak, tego nie nagrałam, ale słuchajcie, śpiewa prześwietnie.
Czy jeżeli zobaczycie sam fałsz, to wiedzcie, że później było lepiej.
I teraz do niego jeszcze takie pytanie, skąd pomysł na vlogi muzyczne? To nie jest jakiś chodliwy...
A to jest bardzo, bardzo, bardzo fajne pytanie, ponieważ ja sam szukałem takiego kanału. Sam szukałem.
Się wkurwił i sam se założył.
Ogólnie, dokładnie, trochę tak było, nie?
<laughs>
Nie, ogólnie tak, kiedy byłem w Poznaniu na spotkaniu, chyba mówiłem na Q&A już to, ale no powtórzę. Kiedy byłem w Poznaniu na spotkaniu, to rzuciłem sobie, a może ja zacznę nagrywać i Brożka powiedziała mi, to nagraj, nie? I ja pomyślałem sobie, kurczę, ale no to musi być coś, no nie chciałem robić takich vlogów, jakich masa. Dlatego przypomniało mi się, że sam szukałem kiedyś takich muzycznych, a że na muzyce, no nie chcę, żeby to wyglądało jakoś, no trochę się znam, także no kocham to robić i po prostu i to robię, no bo sam chciałbym oglądać takie, fajnie by było na przykład jakby była jakaś konkurencja, jakby ktoś zrobił coś podobnego, sam chętnie bym oglądnął, subnął.
Zna się na muzyce dobrze, ja to powiem, on się zna.
Może ktoś by chciał.
No widzicie, jakiś pomysł dla was na vloga.
Jakiś mój widz powiedział, że miał pomysł, ale że się nie nadaje na YouTube. Człowieku, ja też myślałem, że się nie nadaje na YouTube, a jednak tutaj jestem. Dlatego weź kamerkę, telefon, cokolwiek. Ja też pierwszy film nagrywałem telefonem. I nagraj coś. A ludzie już to ocenią. Jeżeli będzie niefajnie, no to wtedy rozważysz, czy kończyć, czy...
Bo nie wiem, ja właśnie tak głównie tutaj przez spotkanie w Krakowie i przez spotkanie czy to z Brożką, czy właśnie z Danielem, obczaiłam bardzo fajny motyw, że my się gdzieś tam oglądamy na YouTubie I w jakiś tam sposób poznajemy, ale tak naprawdę przychodzi ten moment takiego pierwszego poważnego, takiego dłuższego spotkania i to jest od razu taki, taka przyjaźń, taka jedność, nie?
No. Boom. No, dokładnie, dokładnie. To jest właśnie magiczne, że kiedy znamy jakąś osobę tak zza ekranu i no wiadomo, nie wysyłamy żadnych sygnałów do siebie, nie wiem, no nie przytulimy się przez ten, nie jesteśmy w stanie porozmawiać, poczuć siebie, no nie wiem, jak to nazwać, kurczę, kiedy nagle w taki, kurczę, nie chcę tak jakoś filozofować na ten temat, no po prostu na takiej płaszczyźnie realnej zaczynamy z sobą egzystować, dokładnie o to słowo mi chodziło i orientujemy się, że ta osoba jest po pierwsze no, nie taka jak w filmikach, no bo jednak to, co jest w filmikach, to jest tam parę procent ogólnie i kiedy się spotykamy, tak jak z Kiną na przykład, kiedy wracaliśmy, nie wracaliśmy, jechaliśmy do Krakowa z Częstochowy i no nie wiem, ja miałem coś takiego, że jak ciebie zobaczyłem, pojechaliśmy samochodem i od razu, kurczę, zaczęliśmy śpiewać, mówię, Boże kochany, kocham tą osobę.
No nie. Ej, myliśmy się dzisiaj. Nie krępuj się. Egzystować. To jest w filmikach, tak. Jechaliśmy. No. To było po prostu takie w momencie takie...
Mówię, bez krępacji, bo ogólnie ja mam coś takiego, że ja nie śpiewam wśród ludzi, których nie znam.
Ja też to mam. A my śpiewaliśmy od razu.
A Kinę od razu potraktowałem tak, dokładnie, jak kurczę, najlepszą psiapsiłkę. Vlogowanie może mieć taki cel w sumie, żeby poznawać ludzi nowych.
Tak, no. I to bardzo taki wątek integracyjny.
To mnie zaskoczyło, bo ja w ogóle w życiu nie pomyślałem, że spotkam tyle zajebistych, naprawdę mówię to szczerze, bez żadnego słodzenia, tyle zajebistych ludzi. Naprawdę to było dla mnie po prostu niesamowite. Tym bardziej, że tak jak mówiłem, dopiero zaczynam i dla mnie to jest wszystko nowe, wszystko jest wow i w ogóle, no, a mózg rozjebany. Także, no dokładnie, dokładnie.
Ale to jest fajne, bo to jest taka pasja, nie? Łączy się wielu ludzi na jednym metrze kwadratowym z pasją.
Tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs> I wtedy odwalają dziwne osoby.
No i takim osobom łatwiej się dogadać. Myślę, że w środowisku vlogerowym vlogerom ze sobą łatwiej się dogadać niż komuś spoza, że tak powiem, środowiska.
Tak, myślę, że tak.
No.
Dobra, no to myślę, że tak naprawdę tyle. Ja bym chciała bardzo serdecznie podziękować Danielowi za...
To ja tobie dziękuję za taki wspaniały, gorący po prostu wywiad.
O.
Nie?
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, mile widziane na obu kanałach.
Dokładnie.
Trzymajcie się, cześć!
Pa, pa. Kocham te osoby, z którymi się tutaj obracam i tyle.
<laughs> Ale tutaj się obracasz tylko ze mną chyba, nie?
No nie tylko z tobą, no Brosia jeszcze jest kochana.
Ale broszki nie obracasz.
A Brośki byłem, nie wiem, czy może na filmiku u Ginny będzie moje przytulasy do...
U Ginny, tak.
Powiedzieć? No do piersi, no.
No do biustu broszki. Nie, on ogólnie się przytulał do moich piersi, do broszki piersi.
No co ja poradzę, że ja lubię piersi, no.
Warto jest być słodkim facetem.
No po prostu...
<laughs> Jeszcze jak mam takie fajne z brochą, no to wiesz.
Najlepsze piersi w mieście.
<laughs> Daniel approved.